Rok 2022 to wycieczka do Bułgarii. W tym czasie udało się obejrzeć naprawdę sporo fajnych miejsc. Relację zaczynamy od twierdzy Asena. To, co można zobaczyć, to pozostałości średniowiecznej twierdzy w Górach Rodopskich. Najlepiej zachowana część to kościół Matki Boskiej z XII albo XIII wieku.
Głupi, niscy generalnie. Ci to akurat jeszcze takie szczewiki młode, ale...
Tak. Ale już muskulatura jest.
Weź nas z filmu, jak w autobusie może siedzimy.
No właśnie filmie.
Ale na zewnątrz.
Tego dnia nocujemy niedaleko Płowdiwu. Płowdiw to miasto w środkowej Bułgarii. Z badań archeologicznych wynika, że było ono zamieszkane na długo przed pierwszym tysiącleciem przed naszą erą, a do IV stulecia przed naszą erą znajdował się tu warowny gród Traków o nazwie Eumolpias. W IV wieku przed naszą erą został on podbity przez Filipa II Macedońskiego. Wtedy miasto zostało nazwane Filipopolis. W roku 46 miasto przejęli Rzymianie i nazwali Trimontium, miasto na trzech wzgórzach. Uczynili je głównym miastem Tracji. Rzymianie wzbogacili miasto o stadion, teatr, liczne łaźnie. Do dziś zachowały się parę antycznych budowli. Pozostałości antycznych budowli właściwie spotykamy na każdym kroku.
Zwiedzamy dom Nikoły Netkowicza. Ładny odrodzeniowy pałacyk z malowidłami ściennymi, ozdobiony piękną snycerką, kolumnami i wykuszami. Urządzono tutaj muzeum prezentujące życie codzienne mieszczaństwa płowdiwskiego epoki Odrodzenia Narodowego. Pozostałością starożytnego Trimonium jest teatr rzymski. Napis budowniczego, który był przymocowany do architrawu, czyli elementu, na którym opierały się belki stropowe, mówi, że budowa teatru została przeprowadzona pod koniec panowania cesarza Trajana. Teatr może pomieścić od 5 do 7 tysięcy widzów i jest używany do dzisiaj. W centrum miasta możemy zobaczyć pozostałości rzymskiego stadionu. Wkomponowany jest w ulicę. Stadion mógł pomieścić aż 30 tysięcy widzów. Tak. Z Płowdiwu przenosimy się w góry Rodopy. Emocje są, co?
<laughs> Fajnie.
Jak na grzybach.
Tak.
Takich z muchomorami.
Zaidi, Zaidi, Sluntse, milo jasno grejče, veke mi dodeja.
No.
Jesteśmy na Orlim Oku?
Tak.
Tak? Na Orlim Oku w Bułgarii.
Zaidi, Zaidi, Sluntse,
Część osób wybiera się wieczorem na dość wymagającą wycieczkę wzdłuż kanionu.
dodeja, ovaj pusta žetva, veke mi dodeja, ovaj pusta žetva, če ne moga dida, dete da si vida.
W kolejnym dniu odwiedzamy jedną z rodopskich jaskiń i przejeżdżamy do Szerokiej Łąki. Jest to malownicza wieś położona w górach. Kręcę cię, Kasia. Odwiedziliśmy również zagadkowe miejsce. Orłowskie Skały. Zagadkowe, ponieważ nie do końca wiadomo, z czym mamy do czynienia. Prawdopodobnie jest to miejsce tracyjskiego kultu życia pozagrobowego.
Ale no nie takiego przez kamerkę podleciał i pokazał.
Wracając do Burgas, zwiedzamy Perperikon. Miejsce uważane jest za największy zespół megalityczny na Bałkanach. Miasto funkcjonowało w okresie od neolitu, czyli od drugiego tysiąclecia przed naszą erą do XIV wieku. Najprawdopodobniej pierwsza wzmianka o Perperikonie pochodzi z pism Herodota, który wspomina sanktuarium w Rodopach. Wyrocznia miała przepowiedzieć Aleksandrowi Macedońskiemu podbój świata. Nasza wycieczka kończy się w Burgas, nad Morzem Czarnym. Z Burgas wracamy samolotem do Gdańska.
Idziemy?